Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na proste domowe ciasto z jabłkami, dżemem, rodzynkami i z cynamonem. Idealne na rodzinny podwieczorek. Jeżeli lubisz, tak jak ja, kruche ciasta i jabłka, zapraszam na filmik. Do miski przesiewamy trzysta gramów mąki pszennej. Przesiewamy także dziesięć gramów proszku do pieczenia. Dodajemy sto dwadzieścia pięć gramów zimnego pokrojonego masła. Palcami mieszamy mąkę z masłem i robimy tak zwany piasek. Następnie wsypujemy sto dwadzieścia pięć gramów cukru, wlewamy dwa jajka i startą skórkę z jednej cytryny. Mieszamy, wyrabiamy ciasto. Ciasto kończymy wyrabiać na stole posypanym mąką. Ciasto jest dosyć miękkie. Robimy z niego kulę, a później spłaszczamy. Zawijamy w folię plastikową i wkładamy do lodówki na godzinę, dwie godziny. W tym czasie przygotowujemy jabłka. Umyte jabłka obieramy, kroimy na pół, potem na ćwiartki, a później na cienkie plastry. Plastry przekładamy do miski. Wlewamy sok z dwóch cytryn. Wsypujemy dwie łyżki cukru białego albo brązowego. Wsypujemy cynamon według gustu. Mieszamy, a później odstawiamy na bok. Wyciągamy z lodówki ciasto. Stół posypujemy mąką. Ciasto również lekko posypujemy mąką i wałkujemy na placek. Co jakiś czas sprawdzamy, czy ciasto nie przykleja się do stołu.
Na placku kładziemy tortownicę i wycinamy kółko wielkości jej dna. Ja wykorzystałam tortownicę otwieraną o średnicy dwadzieścia cztery centymetry. Jeżeli wykorzystasz tę o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów, ciasto będzie troszeczkę cieńsze. Z reszty ciasta będziemy robić boki. Kawałki ciasta przyklejamy do boków tortownicy. Ciasto łączymy delikatnie palcami, tak aby przykleiło się dobrze do, do spodu. Teraz na kruche ciasto nakładamy dżem, około trzysta pięćdziesiąt gramów dżemu śliwkowego albo pomarańczowego. Rozkładamy równo, rozsmarowujemy na całym spodzie. Teraz będziemy układać jabłka na dżemie. Układamy pierwszą warstwę jabłek. Jabłka posypujemy rodzynkami, które wcześniej namoczyliśmy i odcedziliśmy. Jeżeli ktoś nie lubi rodzynek, może je opuścić. Teraz układamy następną warstwę jabłek. Kawałeczki jabłek możemy także włożyć w szczeliny. Pieczemy w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni przez około czterdzieści pięć minut. Tak wygląda upieczone ciasto, jest zarumienione. Kiedy wystygnie, wyciągamy je z tortownicy. Kruche ciasto jest miękkie, jest jego dużo. Ciasto pięknie pachnie, jest bardzo aromatyczne. Polecam Ci przepis na to proste, smaczne, kruche ciasto z jabłkami i zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!